Audio Jungle.
Uwaga, mamy update. Porobiłem półeczki, jak widać. Przygotowane jest wszystko pod szuflady. Tutaj będą szuflady. I tu taka półka z taką większą ilością miejsca, wyższa. Tu znowu dwie mniejsze tam. To wszystko idzie tam aż o, tak jak widać. Półki mają po trzydzieści chyba centymetrów, coś takiego. No to tutaj później jeszcze będę dogrywał. Tu będzie w tej pierwszej części blacha gdzieś tak mniej więcej dotąd. I tutaj jedna płyta i druga płyta. Już mam te płyty docięte, muszę je tylko przygotować odpowiednio i będzie przykręcane. Tu będzie blacha, tu będzie wspawywana blacha, żeby coś tutaj ewentualnie spawać w tej części. Tu będą oczywiście drzwiczki, ale to później. Witam ponownie. Chciałem tu już ostatni taki filmik zrobić o tym stole warsztatowym, bo już właściwie jest skończony. Już więcej tu chyba nie będę poprawiał. Tam zostały jakieś takie drobne rzeczy, jak nie wiem, jakieś tutaj zasuwki, jakieś zamykania do tych drzwiczek porobić. O, żeby się to zamykało. O, trochę odstaje. Tutaj, tak jak mówiłem, są już trochę załadowane jakieś tutaj ciuchy. Już trochę załadowane te półki. Tak jak widać. Tu jest jedna, jakieś takie płyny, nie płyny. Przejdziemy jeszcze tu.
Tu tak jak widać są jedna półka, druga półka i tam na dole na taki złom. Ewentualnie jakby trzeba było. Tak to wygląda. Tu tych pojemników nie będzie, bo one będą w szufladach poukładane. A jeszcze sobie zrobiłem oświetlenie w tych półkach. Zaraz wam pokażę. Powiem wam, że dużo bardzo daje to oświetlenie, ponieważ no tam głęboko to już słabo widać, trzeba by sobie doświecać jakąś latarką albo czymś takim. A tak to naprawdę jest fajnie, nawet tam na dole. Tak jak tu. Jak się zaświeci, to wszystko jest elegancko widoczne. <clears throat> O i stąd, o, nie wiem, czy było dobrze widać, otworzyłem te boczne drzwiczki. Sorry za skrzypienie. I stąd mam ewentualny dostęp tam do rogu. Ponieważ są inaczej półki, to jest tylko jedna półka, tam są dwie, to mogę i tam sobie sięgnąć ręką, i tam sobie sięgnąć ręką. W razie czego to tu mogę nawet cały tułów, cały tułów swój wepchnąć i tam sięgnąć głęboko. Specjalnie to tak właśnie zrobiłem, bo tak to tamten róg to byłby właściwie niedostępny. Tam jakby się coś rzuciło, to już się tego by nie wyjęło. Także tak jak widzicie, tak to jest zrobione. Tutaj już sobie zakupiłem nawet na znanym portalu takie dwie ścianki, tablice warsztatowe. No oczywiście najtańsze kupiłem, ale spoko, trzymają się. Taki dosyć duży młotek się trzyma, nie ma problemu. Trochę są złe te uchwyty, to wszystko, bo jest takie, jak widać, o, trójkątne, nie są takie pojedyncze wystające palce, tylko takie trójkątne i, i niekiedy nie chcą wchodzić jakieś rzeczy. To jest fajne na klucze, to, to jest spoko. Nie wiem to po co właściwie jest, bo to jest tak niby na, żeby wsunąć jakieś rzeczy, ale te przestrzenie, pokażę wam, te są tak małe, że nie wiem jak sobie to ktoś wyobraził, że tu się będzie wsuwać tak dużo, że się da. Do tego są takie pojemniki. Można je wieszać, ale mi to tutaj nie jest potrzebne, nie będę wieszał, bo wiadomo, to jest garaż. Czasami coś tu tnę, szlifuję i bardzo dosyć mocno się czasami kurzy i jakbym stosował takie pojemniki, to wszystko w tych pojemnikach byłoby w kurzu. Dobra, wyłączymy tam to światełko. No i teraz szufladki wam pokażę.
Jeszcze tylko do tych szufladek tutaj taką, mm, takie cienkie paski takiego sztucznego materiału yy, kupię. Taki no jeden wiadomo na szpuli i potnę. Taki cienki pasek. Jego przybiję nawet na dwa papiaki i będzie się odciągało szufladę, będzie jako rączka służyło, bo miałem zastosować taką zwykłą, zwykłe rączki takie meblowe. No ale <clears throat> jak zobaczycie sobie tak z tej strony, to wiadomo, że przy tym się czasami, przy samym tym się stoi i coś się robi na stole. No więc nie wyobrażam sobie, żeby tu była taka rączka jakaś, żeby tu rączka jakaś taka wystawała i coś stanie się przy tym i tu będzie się o to opierać, albo nie wiem, rączka będzie jakaś taka dosyć, nie wiem, wystająca, albo taka, że można się za nią zaczepić i będzie się rwało to spodnie. No bez sensu, to nie jest kuchnia, to nie jest pokój. Tutaj przy samym tym się coś robi. Więc musi być coś takiego, żeby było w miarę płaskie. I wymyśliłem, takie paski materiału będą najlepsze, bo jak się do tego dojdzie, to się spłaszczy, a potem można sobie wsunąć palce i odciągnąć szufladę. Dobra. A teraz same szuflady. O, tu jeszcze, jak widać, zasmarowałem silikonem, bo to nie jest oklejona płyta, ja ją ciąłem, więc żeby wilgoci bardzo nie łapała, zakleiłem. To jakieś tam pierdoły pierwsze napchałem, tak żeby tylko nie leżało na stole. Tak wyglądają szuflady. Tak. To białe, co widzicie, to jest silikon. Wypełnione są szuflady po brzegach silikonem uszczelnione, żeby jakieś drobne rzeczy nie spadały. Bo jakoś tu specjalnie się nie... No nie starałem o to, żeby to było jakieś takie super dopasowane. Bo i tak, tutaj jak widać, nie wiem, czy będzie widać, mamy śrubki. Ten kawałki kątownika są też tak przykręcone. Tu jest trochę dalej, bo znowu jest płyta, tu jest kątownik odstaje, więc to trzeba by docinać wszystko tu, jakieś bawić się, cudować. No wiadomo, tak jak już kiedyś na początku mówiłem, to nie jest dom, tylko garaż. Tu ma być wszystko yy, użyteczne, a nie super jakoś wyglądać. Otworzymy sobie drugą szufladę. Druga jest to samo. Fajnie, że szuflady całe wyjeżdżają, tak? To jest super. Trzecia szuflada jest takiej samej wielkości też. To jest około, yy, około tutaj dziewięć osiem centymetrów głębokości. Te szuflady mają na te drobni-, na drobniejsze rzeczy. Dwie następne, te już są, tu mają gdzieś około trzynastu centymetrów głębsze, dużo już widać nawet gołym okiem. Ta też jest tak około tu trzynaście centymetrów. Zresztą zaraz pokażemy.
No, tak jak widać, no dwanaście i pół około. Może dwanaście i pół. No i te na samym dole są najgłębsze. One mają gdzieś tam około osiemnastu centymetrów chyba. No, siedemnaście mają. Że siedemnaście mają głębokości. I te następne szuflady są takie same. Wszystkie są takie same. Dwana, tutaj jest w sumie dwanaście szuflad, więc no jest gdzie upychać to wszystko. No nie powiem, bo mam tego trochę. Tutaj, tutaj tego nie widać, to wszystko u mnie w stodole leży, tam gdzie, nie wiem, jakiś stary warsztacik kiedyś zrobiony, ale tam stare regały są takie domowe, pobrane i upchane tam dosłownie wszystko jest, jakieś śrubki i śrubki. W tych pierwszych szufladach mam zamiar właśnie porobić sobie albo przegródki. O, jeszcze dodam, że do tych tablic były jeszcze drugie takie mniejsze pojemniczki. O. I albo do tych pojemniczków powkładam śrubki i je tak poustawiam. Bo szczerze powiedziawszy nie chcę robić, nie chcę robić tu na stałe jakichś takich przegródek, bo jakby wypadło, chociaż jeszcze się zastanowię, ale nie, nie bardzo mi się tak chce robić, bo jakby wypadło sobie zabrać te śrubki gdzieś i pójść, no to nie będzie bardzo jak, tak? A czasami trzeba to po prostu wziąć i nawet iść do domu, bo trzeba coś zrobić w domu. I ja to dobrać odpowiednią podkładkę, odpowiednią długość śruby i no, odpowiedni łeb i lepiej jest wziąć sobie cały pojemnik ze śrubami i iść i sobie dopasować, niż tak wziąć kilka, nie będą pasowały, przychodzić z powrotem, dobierać i tak w kółko. No więc tak się to prezentuje, jak widać. O, tam już jest telewizor nawet, więc przyjemnie pracować. Tu imadło zamontowane, tak jak mówiłem. No dosyć, dosyć mocno zamontowane. Tu nie ma szans, żeby się to nawet ruszyło, mimo tego, że to się ciągnie, albo nawet zaginałem na tym imadle drut osiemnastkę, uderzając młotkiem w tą stronę, w tamtą stronę i nawet nic nie drgnęło. Dobra, to chyba na tyle. Widzieliście już, jak to zrobione. Właściwie to już jest koniec tego wszystkiego, całej budowy. Nareszcie, bo już to trochę długo trwało, ale jak się nie ma czasu, to tak schodzi. Dobra, to tyle. Jak się podobało, to subskrybować, lajkować. To wszystko. Do zobaczenia w następnych produkcjach.